Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i czas na celebrację najlepszych, najwspanialszych, najcudowniejszych książek, jakie przeczytałam w 2023 roku. Kochani, żeby dzisiaj tutaj zasiąść przed Wami i nagrać ten filmik, to musiały się zadziać trzy rzeczy: pot, krew i łzy, ponieważ wybrać 5, a na tyle się zdecydowałam, tak samo jak w zeszłym roku, najlepszych książek ze wszystkich książek, które przeczytałam, a było ich 29, no jest to w zasadzie zadanie niemożliwe. Tak naprawdę mam gdzieś około 7, 8 książek, które się na tę listę nadają i to nie włączając książek, które przeczytałam w tym roku ponownie. Bo właśnie pierwsza wiadomość jest taka, że z tej listy kompletnie wyłączam książki, które przeczytałam ponownie w tym roku. Była to cała seria Harry Potter, która no, znalazłaby się prawdopodobnie w całości na tej liście. Także to powiedzmy, że zostawiamy sobie na boku, ale oczywiście Harry'ego Pottera polecam każdemu. No i ta właściwa lista to było debaty ze sobą, to była co najmniej wojna domowa, w której i atakującym, i broniącym była jedna osoba, czyli ja. No ale udało mi się zawęzić to grono do kilku książek. Co prawda, nie może się odbyć bez książki, która wchodzi na tę listę jako bardziej nominacja, bardzo takie wspomnienie. Książka, o której chciałam powiedzieć, również, o której powinnam powiedzieć, czyli najlepsza książka polskiej autorki, jaką przeczytałam w tym roku, Joanna Bator, Ucieczka Niedźwiedzicy. Ja pozostaję niesamowitą fanką twórczości Joanny Bator, to już była druga książka jej autorstwa, którą przeczytałam. Jeżeli chodzi o literaturę polską, to uważam, że jest to górna półka, naprawdę warto, szczególnie jeżeli mamy zainteresowanie w literaturze nieoczywistej, w literaturze bardzo kobiecej i literaturze, której warto po prostu poświęcić kilka wolnych wieczorów. Ucieczka Niedźwiedzicy, wspaniała książka, niemniej jednak, no, tuż poza finałową piątką. Przejdźmy więc do listy najlepszych książek. No słuchajcie, na miejscu piątym książka, którą przywiozłam sobie z mojego wypadu do Wielkiej Brytanii na początku roku. How to Stop Time, jak zatrzymać czas, Matta Haigha. Matt Haig to jest kolejny autor, którego odkryłam relatywnie niedawno. On też ma za sobą dopiero kilka książek. Niemniej jednak ta powieść jest naprawdę wyjątkowa. Główna Główny wątek tutaj jest taki, że podążamy za losami bohatera naszego głównego, który jest jedną z niewielu osób na Ziemi, które po prostu starzeją się zatrważająco wolno. To jest mężczyzna, który ma kilkaset lat, no i jest w takim swoim wieku średnim w trakcie trwania tej powieści. I podążamy za jego dzieciństwem, gdzieś tam w latach szekspirowskich. Tutaj potem przechodzimy jedną rewolucję, wojna, coś tam, coś tam. No niesamowita, niesamowita książka, która ma jakieś fakty ciekawe, historyczne w tle, a która skupia się właśnie na zwykłym życiu w różnych czasach. Mnie to samo w sobie bardzo fascynowało, a do tego mamy bardzo ciekawą fabułę, bardzo ciekawe są losy tego naszego głównego bohatera. Co ewentualnie można by tej książce zarzucić, to to, że na pewno jej zakończenie nie jest dla wszystkich, bo jest dosyć nieoczywiste, ale mi osobiście przypadło do gustu, chociaż można by to było zrobić lepiej, stąd też pozycja numer 5. Natomiast twórczość Matta Haigha na pewno jeszcze coś przeczytam, to była również druga książka, Biblioteka o północy, też niesamowita książka tego autora, także no naprawdę można polecić. Z tego co wiem, to wydaje mi się, że jest ta książka w wydaniu polskim, także możecie sobie ze spokojem przeczytać. No, przez przypadek tak naprawdę trafiona, ale bardzo, bardzo dobra, wyśmienita nawet bym powiedziała. Na miejscu czwartym książka, dzięki której powróciłam do gatunku, którego nie czytałam ładnych kilka lat, ponieważ nie czytałam tego gatunku od liceum, a mam tu na myśli powieści historyczne. Słuchajcie, wróciłam do powieści historycznych. W tym roku przeczytałam mnóstwo grubych książek, bo mimo tego, że ta liczba 29 to jest jakby rekord, jeżeli chodzi o moje czytanie, natomiast jest absolutny rekord, jeżeli chodzi o liczbę stron przeczytanych, ponieważ w tym roku przeczytałam wyjątkowo dużo grubych książek. A dlaczego tak się wydarzyło? Ponieważ trafiłam na wyjątkowo dobre książki. I właśnie ta seria, bo to jest duologia, przeczytałam obie książki o Sisi, to jest Cesarzowa mimo woli, która trafia na to zestawienie, ale również Cesarzowa, samowolna cesarzowa, również wspaniała książka. No tutaj okładka tej drugiej jest zdecydowanie lepsza, no ale już nie będziemy się czepiać. Sisi to jest postać, która która była bajką mojego dzieciństwa, jedną z bajek mojego dzieciństwa, jakby jej historia. Lubiłam bardzo film, bardzo stary. Teraz w tym roku też wyszła nowa seria na Netflixie o Sisi, gdyby ktoś był zainteresowany. Natomiast nic nie przebija tej książki, która z niesamowitym researchem Alison Pataki, z częściowo fabularyzowaną tak naprawdę, fabularyzowanymi relacjami, ale wszystko to naprawdę oparte na nieskończonej ilości faktów, które możemy znaleźć o historii cesarzowej Elżbiety. No, jest to książka napisana bardzo starannie, jest to książka, którą się czyta bardzo szybko, ponieważ ma wspaniały język, bardzo ciekawie opisuje realia dworu cesarstwa Franciszka, sytuację polityczną, w jakiej on się znajduje, ale też po prostu historię młodej księżniczki, która no, staje się cesarzową. Także pierwsza część bardziej skupia się na tej relacji właśnie Elżbiety Franciszka, na tym, jak doszła do tronu, trochę więcej o miłości, trochę więcej o życiu na dworze cesarskim. W drugiej części z kolei trochę więcej już o polityce, trochę więcej o relacjach takich międzynarodowych. No po prostu, słuchajcie, genialna sprawa. Wiedeń, przenosimy się po prostu 200 lat wstecz i jest cudownie. Naprawdę Alison Pataki tutaj włożyła kawał niesamowitej roboty, cudowna seria, literatura historyczna na naprawdę najwyższym poziomie. Wydaje mi się, że nawet osoby, które nie są wielkimi fanami historii, a lekko zainteresowanymi, znajdą w tym niesamowitą no, przygodę w tej literaturze. I proszę, nie zraźcie się tym, że ona jest taka gruba, bo to naprawdę czyta się świetnie. Jest dobrze podzielona i te rozdziały są też wystarczającej długości, jest dobra dynamika, jeżeli chodzi o fabułę, mimo tego, że no, umówmy się, opieramy się na życiu, więc to nie do końca jest zależne od autorki, ale ona to po prostu zrobiła jak należy. A sama postać Sisi jest postacią kultową, jest postacią, która się przewija przez wszystkie media, tak jak wspomniałam wcześniej, więc warto coś więcej wiedzieć i zatracić się tutaj w tej historii. Na miejscu trzecim. Zdecydowanie najlepsza seria młodzieżowa, jaką odkryłam w tym roku, a literatury młodzieżowej troszeczkę poczytałam w tym roku, nie powiem, że nie. To jest również książka, którą przywiozłam z Wielkiej Brytanii, stąd też tytuł po angielsku, która ukazuje się regularnie Wydawnictwo Poradnia K, wydaje mi się, na rynku polskim. Jest to seria Nieodgadniona po polsku, Truly Devious po angielsku. Jest to, no ja już to mówiłam wielokrotnie, to jest troszeczkę jak połączenie Scooby-Doo z Sherlockiem Holmesem. To są powieści detektywistyczne, powieści młodzieżowe. To jest, słuchajcie, rozrywka na najwyższym poziomie. Wydaje mi się, że nie tylko i wyłącznie dla młodzieży, bo ja się bawiłam fantastycznie. Od tego czasu przeczytałam dwie następne książki, trzecią mam w kolejce, czwartą na pewno zamówię. Co warto wiedzieć? Ta seria Nieodgadniony to jest trylogia i tą właśnie trylogię jakby w tym roku przeczytałam. I następne książki to już są książki, które znajdują się w tym świecie i często z tymi bohaterami, natomiast są to oddzielne historie, co oznacza, że w pierwszym tomie no, nie dowiemy się wszystkiego, musimy przeczytać całą serię, żeby dowiedzieć się, jak sprawa kryminalna, którą tutaj się znajduje, a znajdują się dwie, to jest też bardzo ważne, jedna z bardzo dawna, którą trzeba rozwiązać, i jedna aktualna. I one są, to wszystko jest tam powiązane, także jest wystarczająco dużo materiału, żeby zrobić z tego trylogię. Jest wystarczająco ciekawe, naprawdę bardzo, bardzo dobra literatura młodzieżowa. Wydaje mi się, że tak 13, 14, 13 plus, <clears throat> 13 plus i można to polecać. To jest też bezpieczna literatura dla młodzieży, bo no nie ma tutaj żadnych związków toksycznych, to co, że tak powiem, teraz się u nas, czy jakiejś przemocy, czy jakichś dziwnych związków, to co się u nas dzieje teraz często na rynku literatury młodzieżowej, to jest po prostu dobra młodzieżówka z krwi i kości, taka książka, która może pomóc młodym ludziom się wciągnąć w czytelnictwo, co ja bardzo polecam, chwalę i mam nadzieję, że dosięgniecie do takich książek. No, warto się podzielić tą literaturą, spróbować samemu. To jest dla mnie idealny przerywnik pomiędzy książkami troszeczkę no, bardziej ambitnymi, no bo to nie można tego inaczej nazwać, bardziej wymagającymi. To jest literatura rozrywkowa, ale to jest rozrywka na naprawdę wysokim, wysokim poziomie. I mam nadzieję, że następne części będą tak samo cudowne jak trylogia. Główna bohaterka Stevie jest wspaniałą osobą. Też bardzo mi się podoba, że ci nastolatkowie wytworzeni tutaj w tej książce, no to nie są tak bardzo oderwani od współczesnych nastolatków, ja tak myślę, niż czasami się to zdarza. Także tutaj chapeau bas, Maureen Johnson, bardzo dobra literatura młodzieżowa, a to nie jest takie oczywiste w ostatnich czasach, mimo tego, że tej literatury młodzieżowej wydaje się no niesamowitą ilość na ten moment. No i moi drodzy, miejsce drugie. Miejsce drugie, lekcje chemii. Największe zaskoczenie, najlepsza z książek o kobiecości, jakie przeczytałam być może dotychczas w ogóle w swoim życiu. To jest połączenie nauki z rozmową społeczną, z poczuciem tego, jak kobiecość się zmieniała przez ostatnie 50 lat, jak wymagania wobec kobiet się zmieniają, jak możliwości kobiet się zmieniają i jak życie potrafi być zawrotne. Tutaj podążamy, no jak można się troszeczkę domyślić po tytule, za chemiczką, która tam w latach 60. zdobywa wykształcenie, ale no ma duże problemy na tym tle, żeby jakąkolwiek karierę zrobić. Ostatecznie trafia do telewizji, gdzie prowadzi no, program kulinarny. I Elizabeth Zott jest postacią tak nieoczywistą, a z drugiej strony wydaje mi się, że postacią taką, w której każda z nas jest w stanie znaleźć no jakieś odbicie swojego charakteru, bo ona jest po prostu niesamowita. Można się przy tej książce pośmiać, można się przy tej książce wzruszyć, ale przede wszystkim można się naprawdę wiele dowiedzieć. I co też ważne, że nauka, która jest obecna w tej książce, jest rozpisana w bardzo atrakcyjny sposób. Nie jest to żaden podręcznik, nie jest to nuda, nie jest to wykład. To jest połączenie, to jest literatura, która łączy ze sobą różne elementy, różne wątki i doprowadza to do takiego momentu, kiedy nie dość, że czyta się to wspaniale, to to przesłanie, czy te różne przesłania tak naprawdę, które tam się pojawiają, nie są aż tak oczywiste, że trzeba je tam no, z kapsloka gdzieś pomiędzy kartkami wrzucić. One są bardzo subtelne, bardzo delikatne, ale bardzo dosadne. A coś takiego trzeba umieć napisać. I to jest Bonnie, nie wiem, Garmus? Garmeu? Garmu? Wspaniała autorka, której nazwiska nie potrafię wymówić. Ale lekcje chemii bardzo, bardzo polecam. Wiem, że chyba na Amazon albo Apple TV jest ekranizacja. Nie oglądałam, książka mi w zupełności wystarczy, ale być może kiedyś sięgnę. Warto, warto naprawdę się pochylić nad tą książką, bo to jest też taki powiew świeżości, mam wrażenie, jeżeli chodzi o literaturę tą współczesną, kobiecą, czyli nie do końca tylko i wyłącznie narzekanie, jak to jest źle, mimo tego, że no jakby mamy do tego prawo, umówmy się, Ale też dużo pozytywów tutaj się pojawia i to jest taki, no mi się wydaje, że naprawdę powiew świeżości na rynku wydawniczym, jeżeli chodzi o literaturę, no bardziej dla kobiet. Ale jeżeli panowie chcecie się czegoś nauczyć więcej, zdobyć troszeczkę szerszą perspektywę niż tylko własną, męską, to polecam, bo to naprawdę jest game changer, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie. No bardzo, bardzo dobra książka. No i moi drodzy, teraz numer 1. Ta debata o to miejsce to była istna tragedia w mojej głowie, bo mam tutaj ze sobą 3 książki. I nie, nie żartuję. Po prostu, słuchajcie, stwierdziłam, że ostatecznie, że to mój kanał i ja tutaj robię zasady i jeżeli trylogia Millennium, no nie da się wybrać najlepszego tomu po prostu, bo one są wszystkie cudowne, no to musi tutaj iść po prostu w całości na miejsce pierwsze. Słuchajcie, Stieg Larsson napisał prawie 20 lat temu prawdopodobnie najlepszą trylogię kryminalną, jaka w ogóle kiedykolwiek w księgarniach naszych się pojawiła. Od tego w ogóle zaczął się ten cały szał na literaturę skandynawską. No i można zrozumieć dlaczego, ponieważ tutaj mamy dziennikarstwo śledcze, mamy bardzo niekonwencjonalną bohaterkę, tą powiedzmy tworzącą ten kontrast od naszego dziennikarza. Mamy bardzo ważne, trudne tematy, bo mamy przemoc domową, mamy tutaj, słuchajcie, ubezwłasnowolnienie, mamy właśnie zbrodnie przeciwko kobietom, jakieś takie, wiecie, handel ludźmi, no niesamowite rzeczy tam się dzieją w środku, natomiast są opisane w taki sposób, bo ja też, co ważne, warto wiedzieć, że ja, jeżeli coś jest za ostre, to dla mnie też niedobrze. Natomiast tutaj wszystko jest wyważone, te tematy społeczne, tematy ważne, owiane w niesamowitą akcję, z bardzo dobrą dynamiką. Ja jestem w szoku, że dopiero teraz zabrałam się za te cegły, bo no jest to troszeczkę, jest to czytać. Moi drodzy, jest co czytać, ale jeżeli lubicie kryminał albo po prostu dobrą, mocną literaturę, taką z pazurem, taką, która wgniecie w fotel, to saga Millennium jak najbardziej. Znaczy ja czytam tylko trylogię, bo to jest cała saga, natomiast autor skończył tylko pierwsze 3 części.
ponieważ niespodziewanie umarł na zawał. Czwartą część zaczął, ktoś później dokończył i teraz są inni autorzy, którzy tę sagę Millennium kontynuują. Natomiast no, te trzy powieści są po prostu doskonałe i warto, warto przeczytać. Co też ważne, one są nadal aktualne. Pomimo tego, że świat się rozwija i tak niby jest lepiej, niby bezpieczniej, to za wiele przez te 20 lat niespełna się nie zmieniło. No słuchajcie, Millennium, jeżeli chodzi o serie kryminalne, to jest po prostu wisienka na torcie. Bardzo mi przykro niestety, że nasz autor nie dożył skali swojego sukcesu, bo on umarł, wydaje mi się, krótko przed wydaniem pierwszego tomu. Także no, bardzo szkoda, bo wydaje mi się, że no, ten wpływ, jaki on wywarł na cały gatunek, na całą w ogóle no to społeczeństwo czytelnicze, ale też wydawnicze, żeby wydawać po prostu dobrą literaturę gatunkową, która właśnie nie tylko ma te elementy rozrywkowe, ale również elementy troszeczkę komentarza społecznego. No to jest literatura, która mnie najbardziej interesuje, czyli to połączenie literatury wciągającej, przyjemnej, dynamicznej, ale tą literaturę, która jednak wnosi coś ze sobą, zaczyna dyskusję, porusza tematy, które są ważne i które są potrzebne do tego, żeby dać im światło, żeby o nich mówić częściej, gęściej. No i miejmy nadzieję, żeby to prowadziło jeszcze do jakiejś zmiany. Także słuchajcie, saga Millennium to jest zdecydowanie najlepsza książka i książki, jakie przeczytałam w tym roku. A wybór był potwornie trudny, to co tylko świadczy o tym, jak dobre są książki, które po prostu na tej liście się tutaj znalazły. No, tak jak wspominałam wcześniej, w tym roku przeczytałam mnóstwo dobrej literatury. To był bardzo dobry rok, to też wpłynęło na ten wynik, bo zakładałam 26 książek, skończyło się na 29, więc jest super. No, co prawda zastanawiałam się, kusiło, żeby jeszcze dobić do tego, żeby zobaczyć tą trójkę z przodu, ale nic na siłę. Nic na siłę. Tutaj sobie po prostu dałam trochę luzu, przez to też, że czytałam tyle grubych książek, nie chciałam wciskać czegoś tylko po to, żeby był jakiś ładny wynik statystyczny. No i trafiłam bosko. Jestem ciekawa, jakie Wy książki przeczytaliście najlepsze. Czy w ogóle czytacie książki, które są tylko nowe, czy wracacie właśnie do takich sprawdzonych klasyków? U mnie w zestawieniu najlepszych jest takie pomieszanie z poplątaniem. Mam część książek, które znajdują się, no, 15-20 lat na rynku i ja je po prostu dopiero teraz odkrywam, bo wcześniej ich nie przeczytałam, nie miałam okazji. A uważam, że no, to, że po prostu troszeczkę już stoją w tej księgarni, to jakby no niczemu nie umniejsza. A są też książki, które zostały wydane relatywnie niedawno, a które szturmem po prostu wzięły cały rynek książki, a już na pewno moje serce. Czy Wy robicie też takie miksy, czy wolicie bardziej literaturę starą, sprawdzoną, czy nową, taką powiedzmy modną, albo po prostu najświeższą, bo lubicie śledzić swoich ulubionych autorów i po prostu jak tylko coś napiszą, no to przeczytać to od razu. No i dajcie znać, co powinnam z Waszych list przeczytać w przyszłym roku, bo lista na 2024 rok jest otwarta, jest częściowo zapełniona, ale jest jeszcze otwarta. Zresztą moje czytanie to jest połączenie czytania planowanego z czytaniem spontanicznym, także jestem otwarta na Wasze propozycje, a już na pewno na jakieś perły literatury. I jak widać też ja czytam wielogatunkowo, staram się przynajmniej, to mi też bardzo dużo przyjemności daje, więc nie bójcie się, ja tam lubię wszystko z wyjątkiem horrorów w sumie, bo to jest chyba jedyny gatunek, którego nie czytam. No. I ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!